Jak często i na jak długo zatapiasz się w swoich żalach z przeszłości? Witaj, nazywam się Radosław i jestem Ci wdzięczny za dołączenie do mnie, nawet w takich dziwnych warunkach, do tego live'a, do, do tej podróży, do stworzenia sposobu myślenia, nowego sposobu myślenia, który będzie Cię wspierać. I skąd ten temat? Zauważyłem dzisiaj, że często jeszcze nadal wracam do przeszłości i przeżywam pewne momenty. Fakt, zawsze myślałem, że jestem wolny od takich rzeczy, no ale tak naprawdę dzisiaj zdałem sobie sprawę, jak bardzo przez wiele lat właśnie przeżywałem to, co się kiedyś wydarzyło. Wracałem do przeszłych wydarzeń i przeżywałem każde, każde słowo, każdy gest. Myślałem, jak mógłbym zrobić coś lepiej i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj także takie coś mi się przydarzyło. I zacząłem zadawać sobie pytania, dlaczego? Dlaczego nie mogę odpuścić? Dlaczego ludziom tak ciężko odpuścić? Niektórym przynajmniej. Dlaczego nie możemy żyć tu i teraz, w tym danym momencie? No i zacząłem szukać, zacząłem się zastanawiać i takie myśli, które mi przyszły do głowy, no to przecież jeżeli się skupię na tym, co tak naprawdę mogę kontrolować, przeszłości nie mogę, prawda? Nie mamy tej możliwości już. Więc jeżeli skupię się na tym, co mogę kontrolować tu i teraz, czyli na swoich myślach, przez to na swoich uczuciach, a także na tym, na swoich działaniach, wtedy przyjmuję kontrolę nad swoim życiem. Wtedy jestem tu i teraz. A przez to mogę zacząć szukać rzeczy, mogę podjąć decyzję, że zacznę szukać rzeczy i zacznę robić rzeczy, które sprawiają mi przyjemność, które sprawiają mi radość. Po co mam tkwić w przeszłości? Nie ma sensu. Jeżeli nie wiem, co to jest, co może mi przynieść radość, proste. Z ciekawości zacząć robić coś nowego. Jeżeli ty nie masz pojęcia, co może ci przynosić radość, albo nie umiesz sobie akurat przypomnieć, pomyśl, co chciałbyś zrobić. Bądź ciekawy, spróbuj nowych rzeczy. A nuż znajdziesz coś takiego, co będzie ci przynosić radość. Bądź ciekawy, naprawdę, tak jak małe dziecko. Takie właśnie proste ćwiczenie, które pomoże ci albo sobie przypomnieć sobie, znaleźć te rzeczy, które lubisz, które przynoszą ci radość, albo znaleźć nowe rzeczy, które mogą ci przynieść radość, to weź, wypisz sobie na kartce dziesięć takich rzeczy, które, tak jak mówię, albo wiesz, że przyniosą ci radość, albo chciałbyś spróbować. Bo możliwe, że będą fajne i przyniosą ci, ci zadowolenie, przyniosą ci radość. Wypisz te dziesięć rzeczy i postanów sobie, że każdego dnia zrobisz jedną z nich.
Zacznij małymi krokami. Zrób jedną z tych rzeczy jedne, każdego jednego dnia. Bo pamiętaj, bycie szczęśliwym, radość, to wszystko jest kwestia decyzji. Twojej decyzji. Kwestia wyboru. Możesz albo dalej tkwić w przeszłości i rozważać, co zrobiłeś nie tak, a możesz odpuścić, zacząć szukać tu i teraz tego, co za-, będzie ci sprawiać radość. Wybór należy do ciebie, a ja z tego miejsca życzę ci wielu błogosławieństw.